Eluwina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Mordy. Dzisiaj znajdujemy się na dachu mojego nowego domku, oczywiście mojego i Agentixa, jak widzicie jest naprawdę bardzo fajny, ale dzisiaj nie będziemy sobie robić nic związanego z tym domkiem, ponieważ jak wiecie, wczoraj Elviso próbował mnie chamsko strollować, że niby był Abrą, no i nawet na początku może mu to fajnie wyszło, no ale potem tak naprawdę to my wkręcaliśmy jego i dzisiaj, słuchajcie, do niego pójdziemy i zrobimy mu małą niespodziankę, tylko że najpierw właśnie, no to musimy iść, słuchajcie, do Elvisa, więc ja po prostu się tam już udam. Nie ma w ogóle co tego przedłużać. Mam nadzieję, że go, słuchajcie, znajdziemy tak naprawdę, no ale Elviso zawsze jest na serwerze, także dzisiaj mordy naprawdę może być ciekawy, no bo mam dla niego przygotowane coś, co go mega, mega, mega wkurzy. No i tak naprawdę zobaczymy, słuchajcie, jak to się rozwinie. Ale dobra, zobaczmy, czy on w ogóle jest u siebie w domu, powinien być, bo gdzieś się tutaj kręcił ostatnio. Także, no kurczę, nie wiem, słuchajcie, no wiecie, on czasem tutaj jest, czasem go nie ma, ale widzę, że w tej budzie, bum, ty, nie ma go, słuchajcie. Nie ma go, jest tylko jakaś skrzyna dla Elviso. Co tu jest? Ty, tu, poczekajcie, słuchajcie, wiecie co to? Nie, może ja nie powinienem, ale może sobie to przeczytam w takim razie, poczekajcie. What? Ej, to jest takie długie mordy, dobra, to wiecie... Nie, no dobra, słuchajcie, to przeczytajmy to, bo w sumie jestem ciekawy. To znowu on przyszedł po mnie aż do Milionowic? Chce mnie zabrać do swojej tajnej bazy, gdzie już raz mnie przetrzymywał, ale... What? Ej, poczekajcie, co to jest za notatka i czemu to jest dla Elvisa? Kto to napisał? Poczekajcie, to znowu on przyszedł do mnie, chce mnie zabrać do swojej tajnej bazy, gdzie już raz mnie przytrzymał. To musi być od Agentixa, ale dlaczego to jest dla Elvisa niby? Ale wiem, gdzie to jest. Nie mam dużo czasu. Idźcie do miejsca, gdzie ukrywał się dresik, tam znajdziecie klucz. Musicie go umieścić na dźwigu? Co chodzi w ogóle? Tylko wtedy otworzy się przejście. Jakie przejście? Które znajdziecie w kopalni. Tam nie znajdziecie. What? Ej, poczekajcie, to mi totalnie śmierdzi, to mi totalnie śmierdzi. To jest notatka, która wygląda, że napisał ją Agentix i dał ją Elvisowi, żeby Elviso ogarnął całą ekipę, bo niby, słuchajcie, znowu ten gość przyszedł po agenta. Ja to tak rozumiem, nie jest to podpisane, ale wiecie co? Ja już raz, słuchajcie, dałem się nabrać i gdzieś tam później była ta buźka tego gościa i to było wszystko wkręta, więc teraz, słuchajcie, ja to sprawdzam, ale... Ty, to tak idzie w nieskończoność. Chyba nie ma. Chyba nie ma mordy tej buźki, tak mi się wydaje. Patrzcie, słuchajcie, no idę w nieskończoność tak naprawdę i to ja zrobiłem tę stronę, czyli... No dobra, czyli słuchajcie, nie ma, dobra, czyli dan. Ej, sprawdźmy to sobie, mordy, dobra, sprawdźmy sobie historię tą. Nie ma Elvisa, no trudno, to zrobimy to bez niego. Pamiętajcie, mordy, żeby oglądać do końca, bo ja nie wiem, co to jest, ale może być naprawdę interesująco. No i subskrybujcie kanał, bo codziennie macie odcinki, codziennie odcinki z Milionowic, Gang Abry, słuchajcie, połączone, będziemy świrowali różne akcje. No i wpadajcie też do opisu, bo tam macie mój dodatkowy kanał, na którym są też codziennie odcinki. To są odcinki, które wy mi mówicie, jakie robić. Oczywiście jakby wy mi mówicie, co nagrywać, ja to robię, także wpadajcie na dodatkowy kanał, ten też subskrybujcie, bo i tutaj, i tam są odcinki codziennie. A ja, mordy, dobra, przeczytajmy to jeszcze raz na spokojnie.
Zobaczymy, od czego zacząć. Ja, słuchajcie, nie wiem, no to nie wygląda na wkrętę, bo widzicie, słuchajcie, że to nie jest podpisane przez nikogo, no nie? Tym uśmieszkiem, także może rzeczywiście, słuchajcie, agenta znowu ten gość porwał, ale to by było chore na maksa. Dobra, to znowu on przyszedł po mnie aż do Milionowic, chce mnie zabrać do swojej tajnej bazy, gdzie już raz mnie przetrzymywał, okej, ale wiem, gdzie to jest. Pykson, dobra. Nie mam dużo czasu. Idźcie do miejsca, gdzie ukrywał się dresik, tam znajdziecie klucz. Czyli mordy, my to powinniśmy całą ekipą chyba robić. No ale dobra, no nie ma nikogo, no to muszę sam, poczekajcie, bo dresik? Przecież dresik to są, słuchajcie, zamierzchłe czasy Milionowic. Ja nie wiem, słuchajcie, gdzie on się ukrywał. On na początku, słuchajcie, on na początku się ukrywał za moją górą, tam w tamtą stronę daleko, ale słuchajcie, agent o tym nie wie. Jeżeli to pisał agent, to o tym nie wie, ale wiecie, o czym agent wie? Wiecie, gdzie się dresik też ukrywał? To było przed wojną z Bobo, tutaj. Tutaj się ukrywał dresik mniej więcej, kurczę, ja już nie pamiętam dokładnie, gdzie to było. A, w ogóle to jest taka chata, okej. Czyli to było, słuchajcie, gdzieś tutaj, ale ja nie pamiętam dobrze gdzie, bo to on się ukrywał chyba przed Bobo albo przed Abrą, jak miał sojusz z Bobo, ja nie pamiętam tego dokładnie, ale na pewno nie tutaj. Ej, poczekajcie, bo ja minąłem to miejsce, czy było tutaj? Nie, to było gdzieś tutaj, mordy, bardziej gdzieś tutaj. I tutaj rzeczywiście Dresik miał swoją bazę, nawet go tutaj śledziłem. To w ogóle te dynie, nie wiem co, to było gdzieś tutaj, ale to były bambusy. O, jest wejście! Dobra, ej, to się zmieniło miejsce. To wyglądało kiedyś inaczej, ale dobra. To jest tak! To jest jego baza, tu rzeczywiście się Dresik ukrywał. No i dobra, teraz tak, klucz. Mordy, no dobra, nie wiem, szukajmy, szukajmy. Tutaj raczej nic. What? Co tutaj? Czemu tu jest tyle diamentów, tyle niewidek? Dobra, słuchajcie, tu nic nie ma. Tu jest tylko jakieś jedzonko. Ej, dobra, słuchajcie, tutaj serio nic nie ma. Dobra, tutaj chyba było tak! Tak, tu było zejście! Tu było zejście i teraz, mordy, ja nie wiem nawet, co to jest za klucz. Czy ja naprawdę mam każdą skrzynię przeszukiwać? No ale tu nic nie ma przecież, to w ogóle nie wygląda jak klucz. Dobra, słuchajcie, no musimy wszystko w takim razie sprawdzić. Tutaj była tylko hodowla, która jak widać jest splądrowana pewnie już od dawna. Tutaj kiedyś były zwierzątka. O! Nawet dalej są, spoko, dobra, niech sobie tu zostaną. I tutaj była chyba jakaś jego tajna baza. Kiedyś, patrzcie, tutaj była tajna baza jakaś. Zobaczymy, co on tutaj ma. What? Protection 4 pufferfish, to wszystko tutaj zostało, mordy. Ile te itemy mają lat? Ale tutaj było jakieś tajne przejście, nie pamiętam, co tutaj było. Dobra, zakopmy to, bo tam nie było klucza. Ale pytanie, czy coś by... I co było tutaj, mordy? Jakiś jego skarbiec był pewnie, jakaś zbrojka. Ja nie pamiętam, co Dresik tu ogarniał, ale... Okej, jest jakieś przejście, jest nawet... Ej. Klucz! Ej, to jest naprawdę klucz! Mordy, no nie spodziewałem się tego znaleźć tutaj, ale... Ej, to jest po prostu dźwignia, słuchajcie, ale podpisane jest klucz, czyli to musi o to chodzić. Dobra, czyli mamy to. Ty, ale fuks! Ale fuks, słuchajcie, dobra, mordy. Czyli tak, mamy pierwszą rzecz zrobioną. Zanim sobie zajrzymy do tej książki, zobaczymy co dalej, to pamiętajcie o tym, żeby w opisie nie tylko mojego drugiego kanału szukać, ale również, słuchajcie, sklepiku. Takie królewskie, maciochowo-teamowe koszuleczki są, ale są też kubki, poduszki, wszystko ma różne kolory. Jest też oczywiście inny wzór, ten z arbuzikiem, mordo. No i pamiętajcie, że plecaki, jak zamawiacie tylko jeden plecak, który jest w różnych kolorach, to macie już kuriera za darmo.
Bo oczywiście od 99 zł na wszystko, słuchajcie, jest darmowa dostawa. Także zajrzyjcie sobie, może coś wam się spodoba tam w opisie. Pierwszy link w opisie to jest sklepik Maciocha. No i różne tam są rzeczy, mordy. Także przypominam, że plecaczek jest, ale są też worki, także back to school, słuchajcie, jest. Są też koszulki, właśnie kubki, poduszki i tak dalej, i tak dalej. To możecie sobie zobaczyć, jak coś wam się spodoba, to super, a jak nie, no to trudno, wasza strata, no to wasi koledzy będą mieli szpan, a wy będziecie mieli nie szpan. Dobra, mordy, lecimy dalej w takim razie, bo póki co idzie nam wybornie, słuchajcie, widzicie, jak się przeprowadza śledztwo samemu, to od razu idzie lepiej. Tam znajdziecie klucz, dobra, czyli to, słuchajcie, mamy. Musicie go umieścić na dźwigu, tylko wtedy otworzy się przejście, które znajdziecie w kopalni. Dobra, czyli teraz lecimy na dźwig. Ten oczywiście na lodowcu, no bo nie ma innego dźwiga, także to raczej nie jest, słuchajcie, jakaś mega zagadka, tylko to jest kawałeczek stąd, no ale sobie poradzimy, mordy, naprawdę, idzie nam całkiem nieźle, patrzcie, piękny dzionek, tylko ja się, słuchajcie, zastanawiam, bo to brzmi totalnie jak wkręta, już raz, słuchajcie, szukałem agenta, elytrą, co latałem gdzieś daleko i się okazało, że to był rzeczywiście, że to był taki, powiedzmy, troll, czy bardziej taka pułapka, można powiedzieć, od tego gościa z uśmieszkiem, który porwał agenta swojego czasu, ale to brzmi, słuchajcie, niepokojąco, bo no serio, słuchajcie, agenta no nie widziałem od wczoraj, okej? No nie widziałem go od wczoraj, czy nawet 2 dni, ale no to nie jest na tyle, słuchajcie, długo. O kurde bele. Jak ja mam tam teraz wyjść, jak tu nie ma rusztowania? Słuchajcie, no blokami muszę. No blokami muszę to zrobić jakoś, także no dobra, udajmy się. Udajmy się na samą górę tego dźwiga, bo to było na dźwigu. Na dźwigu, czyli musimy wejść na samą górę i zobaczymy tylko, oj, w sumie, słuchajcie, będzie też fajny widoczek, ale dobra, musimy się śpieszyć. Załóżmy, słuchajcie, że to jest naprawdę na poważnie. Nie wiem, ja wolę, słuchajcie, to z przymrużeniem oka traktować, bo to różnie, słuchajcie, tutaj rzeczy się działy, nie? Ale potraktujmy to, jakby to było naprawdę porządne, bo być może po prostu to było dla Elvisa, bo Agentix, no chciał to zostawić Elvisowi, ale Elvis, patrzcie, słuchajcie, to jest ewidentnie pisane, idźcie, musicie, okej, czyli wszystko jest pisane do nas, tak? Nie tylko do Elvisa. Dobra, słuchajcie, czyli tak, wbijamy się tutaj, teraz na samą górę i teraz tak, gdzie jest miejsce na klucz? Tu, przecież ja ci tutaj tego nie postawię. Ja mam to tak po prostu postawić? Może, nie, no, było, słuchajcie, było napisane, że umieśćcie go na dźwigu. No dobra, czyli może ja mam go tak po prostu, słuchajcie, postawić, tak wiecie, po prostu. Nie! Tam jest coś! Tam jest ramka, to może być, słuchajcie, na właśnie klucz. Nie jest to jakoś podpisane, ale tak mi się wydaje, słuchajcie, po co miałby ktoś tutaj ramkę umieszczać, także dobra, słuchajcie, ja to zostawiam tutaj klucz, może go jakoś, słuchajcie, obrócę. Ej, fajnie nawet, patrzcie, jak zegar. Ej, serio, jak zegar. Teraz jest godzina, nie wiem, 9, teraz jest, słuchajcie, 12 na przykład. Nie, no, no dobra, dajemy na 12 i co? I se skaczemy do wody w takim razie. BUM! Na bombę, byczku! Dobra, przeżyłem, to było dobre. I teraz szybko, fast attack, mordo, kolejne w ogóle akcje trzeba ogarniać. Tylko wtedy otworzy się przejście, które znajdziecie w kopalni. Tam mnie znajdziecie. Okej, czyli teraz musimy do kopalni. Aj.
Do jakiej kopalni? Poczekajcie. Przejście, które znajdziecie w kopalni. Ej, what? Jakiej kopalni, mordo? O co chodzi z kopalnią? Przecież ja tutaj mogę, poczekajcie, może... Jak, nie wiem, jak tutaj wejdę, to zobaczę, słuchajcie, coś, nie wiem, o co chodzi. Pyk, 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 pyk. Przecież tu nie ma, słuchajcie. Chciałem wejść na ten budynek, o kurde, to było głupie. To było głupie, dobra, mniejsza. Potem to posprzątam. Mordy, przecież tu nie ma żadnej kopalni w tym mieście. W sensie, no mogę się wkopać tak po prostu, ale o to chodzi? Nie no, na bank, słuchajcie, nie o to chodzi. Musimy to, słuchajcie, ogarnąć. Poczekajcie, kto ma system kopalni? Kto ma system kopalni w tym mieście? No nie wiem, no każdy tak naprawdę i nikt nie ma jakiegoś konkretnego bardzo. Także może, słuchajcie, w tym lodowcu, patrzcie, jak już jesteśmy tutaj na dźwigu, to może to przejście będzie niedaleko tego właśnie dźwigu. Może Abra, słuchajcie, w lodowcu ma jakąś kopalnię, czy to jest możliwe? No nie wiem, słuchajcie, nie wiem, czy on tutaj ma jakieś kopalnie. To jest w ogóle wszystko odbudowane, słuchajcie, czy tutaj coś było? Nie, no dobra, słuchajcie, poczekajcie, poczekajcie, inaczej, bo to trzeba jakoś przekminić. Gdzie, słuchajcie, są tutaj kopalnie w tym mieście? Bo ja naprawdę tego nie wiem. <gasps> Tu! Tu jest kopalnia! Ej, to może o to chodzić i to by się zgadzało, że jest niedaleko dźwigu. Mordy, przecież to jest kopalnia miejska, a z niej nikt nigdy nie korzystał, dlatego mi się w ogóle to nie skojarzyło, to mi nie przyszło do głowy, bo nikt nie korzystał z tej kopalni w życiu. Dobra, to sprawdźmy ją w takim razie, która to jest strzałka, ta? Nie, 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 Maciek, przecież to jest na dół, to jest na górę, ale patrz, jak tu wejdziecie, to masz taką, słuchajcie, fontannę ludzką, taką fontannę maciochową. Dobra, nie masz, słuchajcie, nie, mieliśmy to potraktować na poważnie. To jest, słuchajcie, big deal, że tak powiem. I teraz mamy szukać przejścia w kopalni. Jakiegoś, słuchajcie, przejścia w kopalni. Ja powiem wam szczerze, że dobra, nie jestem tutaj pierwszy raz, ale jedyny raz, kiedy tutaj byłem, to chyba jak graliśmy w chowanego. Naprawdę, czyli co, tutaj, słuchajcie, ma być jakieś przejście? Przecież tutaj nic nie ma totalnie. Serio, to jest tak tylko na O! Nie, dobra, tu nic nie ma jednak, to jest na pokaz. Ej, tu jest jakieś przejście. Pykson, cykson, tu jest dirt. To dobra, słuchajcie, czyli tak, to musimy sprawdzić w takim razie. Ale tu nic nie ma chyba. Pykson, mordo, nie, to są chyba zwykłe tunele. Tak to wygląda, wiecie? Tak. To muszą być, słuchajcie, zwykłe tunele, które po prostu ktoś sobie kopał, no bo to kopalnia, to w kopalni se kopiesz, nie? Dobra, teraz tak. U! Tu jest jakieś przejście, dobra, zobaczmy je. Zobaczmy je, słuchajcie, czy to jest jakieś... Nie, dobra, to jest jakiś shit. To jest jakiś shit, ale tu jest przycisk, możemy go kliknąć. I się nic nie zrobiło, dobra, czyli co to jest ściema? Tu jest w ogóle creeper jakiś. Pykson, ej! Ej, czy wy widzicie, to tam jest dźwignia, mordy. Tam jest dźwignia, ale patrzcie, w ogóle tu jest dużo innych rzeczy. Co tu robi netherrack? Ja cię kręcę, słuchajcie, patrzcie, tutaj, dobra. Poczekajcie, wiecie co, sprawdzimy tamtą dźwignię. W ogóle co jest tutaj w skrzyniach? Nic tutaj nie ma, dobra. Sprawdzimy tamtą dźwignię, bo te przyciski to są jako kamyki, to jest taka, wiecie, dekoracja. Tutaj rozumiem, że mimo wszystko nic nie ma. No tak, to jest jakieś, słuchajcie, nie, nic ważnego. Okej, jedyne co... Czyli jak tutaj mamy tę dźwignię i jedyne co to tutaj jest jeszcze jakieś przejście, czy tu było? Tutaj też, nie, dobra, tutaj sprawdzałem, okej, czyli musimy sprawdzić jeszcze to przejście. Mordy, ja nie wiem, bo nie wiem dokładnie, o co chodzi, bo mnie tutaj po prostu nie było nigdy tak naprawdę, ale to też wygląda... Ło! Creeper, creeper!
Chodź tu, Kripcio. Kripcio, dobra, załatwimy cię, byczku. Poczekaj. Okej. On se wybuchł, spoko loko. Okej, to jest chyba kopalnia, czyli chyba nie do końca o to chodzi, dobra. Czyli sprawdźmy te dźwignie, nawet jeżeli, słuchajcie, nie chodzi o te dźwignie, to sprawdzimy sobie to. Te dźwignia, słuchajcie, to raczej szybki temacik. O, tutaj też jest jakieś przejście. Dobra, nie wiem, sprawdźmy to po prostu i zobaczymy wtedy, co z tego będzie. Także raz, dwa, trzy, go. What? What? Ej, wait, poczekajcie, poczekajcie! Co jest grane? Czemu ja spadłem? Jest tu lawa, woda. Ej, poczekajcie, jak jestem tak, to ja tracę życie, poczekajcie, bo jest lawa, przecież ja spadnę do lawy zaraz. Ej, bo tu jest pajęczyna, pomocy! Czy ja mam to rozwalać? Nie, bo wpadnę do lawy. Co jest grane tutaj? Ej, stop! Nie, nie, nie! Żyję, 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 okej. Mordy, jest dobrze, jest dobrze. Przeżyłem, tylko poczekajcie, czy tu jest jakieś przejście? Nie ma tu nic. Ja cię kręcę, ale się teraz zestresowałem. Poczekajcie, muszę zjeść, poczekajcie, muszę zjeść, bo ja zginę. Nie, proszę nie giń, Macioch, Macioch, nie giń. Uff, uff, jest dobrze, mordy. Teraz poczekajcie, o co tutaj chodzi? Przecież... Nie. Nie! No nie, no proszę, nie, mordy! Tu jest ten uśmieszek chory, halo, przecież tu jest jakieś przejście, proszę powiedzcie, że tak, ja jestem w ogóle na bedrocku, jaki to jest poziom? 3. To jest poziom 3. Mordy, poczekajcie, to nie może być to. To nie może być to. Na bank, słuchajcie, chodzi o coś innego. Ja po prostu w złą alejkę poszedłem. Jeszcze raz, musicie go umieścić na dźwigu, umieściłem, tylko wtedy otworzy się przejście, które znajdziecie w kopalni. Słuchajcie, jak ja tylko kliknąłem tę dźwignię, to myślałem, że się otworzy jakiś labirynt się otworzy. W ogóle, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Poczekajcie, tu się rozlewa woda. Okej, okej, nie ma przynajmniej lawy, dobra, zabuduję to. Słuchajcie, ten uśmieszek. On mi się będzie śnił po nocach, to jest przecież straszne. To jest głupie, słuchajcie. Czemu ten ktoś w ogóle się tutaj mści? Ale patrzcie, ta notatka nie jest podpisana przez niego. Czyli to może naprawdę agent został porwany? Nie, nie wiem. Bo wszystko prowadzi do tego miejsca. Weź to zniszcz w ogóle, weź to zniszcz, nie mogę na to patrzeć, no. Wszystko prowadzi do tego miejsca, gdzie jest uśmieszek, ale notatka nie jest przez niego podpisana, więc co jeżeli, słuchajcie, ta pułapka była na kogoś innego? To w ogóle jak ja stąd teraz wyjdę, jak ja nie mam bloków? Mordy, dobra, słuchajcie, szybko, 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 zobaczymy, ja chcę zobaczyć ten mechanizm. To jest w ogóle kopalnia jakaś, okej. Okej, spoko. Nie interesuje mnie w tym momencie kopalnia, bo interesuje mnie to, co się tutaj stało. Patrzcie, ja myślałem, że jak sobie tutaj przejdę, to się otworzy jakiś labirynt po lewej, po prawej, może, słuchajcie, nie wiem, na górę, a nie, że spadnie klocek. Jak to w ogóle działa? Aha! Aha, tu jest, słuchajcie, okej, jakiś prosty mechanizm z pistonem, no patrzcie, słuchajcie. Ej, to nawet ja bym umiał coś takiego zrobić. Nie, to jest proste, ale dobra, głupio się dałem nabrać. Mordy, słuchajcie, ja tam prawie zginąłem, ale udało mi się przeżyć. Czy chodziło o to przejście? No musiało o to chodzić, bo tutaj nic nie ma. Mordy, na bank o to chodziło. Niestety, widzicie, to są zwykłe kopalnie, to nawet nie jest labirynt, tak, żeby się tutaj jakoś gubić. To sprawdziliśmy, tutaj, słuchajcie, wszędzie byliśmy, mordy, no nie mogę, no nie mogę, po prostu, słuchajcie, ten gość się uwziął, patrzcie, on się uwziął na wszystkich. Agent oczywiście był jako pierwszy, ale za agentem on musiał przyjść do Milionowic i nas teraz maltretuje, słuchajcie, no masakra, masakra, nie wiem co powiedzieć. Ja prawie zginąłem, Na szczęście udało się, słuchajcie, już się tam podpaliłem, nie wiem, zostały mi 3 serca. Gdybym, słuchajcie, wolniej rozwalił tę pajęczynę i wolniej z niej wyszedł, to by była jakaś masakra po prostu. Mordy, w każdym razie muszę to szybko powiedzieć Elvisowi, agentowi, Abrze, no po prostu wszystkim, żeby oni uważali. Bo jak widzicie, to naprawdę brzmi podejrzanie. Teraz w obliczu tego, co spotkało agenta, my jesteśmy bardzo wyczuleni na takie znikanie kogoś, więc jak tylko zobaczyłem tę notatkę, to sobie myślę, dobra, okej, z dystansem, ale potraktujmy to poważnie. No i widzicie, słuchajcie, prawie bym zginął, a kto wie, co słuchajcie, jeszcze się tutaj zdarzy. Okej, to tam jest dużo mobów, ja tam nie idę. Mordy, ja będę musiał o tym oczywiście przestrzec chłopaków, ale wam dziękuję za oglądanie tego dziwnego odcinka. Nie, słuchajcie, ja już nie chcę sam tutaj nic robić. Ja tylko z chłopakami, bo jednak w kupie raźniej. Także mordy, ja wam dziękuję, pamiętajcie o subskrypcji kanału, bo odcinki są codziennie, więc warto subskrybować. Do tego wpadajcie do opisu, bo tam oprócz mojego sklepiku, gdzie macie takie królewskie maciochowo-teamowe koszuleczki na plecakach, workach, koszulkach, kubkach czy poduszkach w różnych kolorach, różne wzory, także zajrzyjcie do sklepiku. No i oczywiście Macioch Plus, tam macie nowe odcinki, różne odcinki z różnych gierek, fajne są filmiki, także sobie zobaczcie, bo tam też są filmy codziennie, także do następnego, yo!